Kordas, TygodnikOKO, z tej strony. Chciałbym zacząć tak trochę od środka, bo popularność taką ogólnokrajową osiągnął pan, współprowadząc program Mam Talent. Natomiast wcześniej był pan znany praktycznie wyłącznie jako publicysta, również i dziennikarz, również i telewizyjny, ale publicysta katolicki. I skąd ten pomysł? Czy to pana znaleziono, czy to pan w jakiś sposób wszedł w ten świat, no jakby nie nazywać, celebrycki?
Wie pan, to była propozycja, która pojawiła się na pewnym etapie rozwoju zawodowego, no i doszedłem do wniosku, że z niej skorzystam po to, żeby mieć też jakiś taki w życiu aspekt nie tylko strasznie poważny, nie tylko jakiś taki niezwykle surowy. Każdy z nas ma w życiu też potrzebę odrobiny odpoczynku, żartu, zabawy. No i tę potrzebę realizował w moim życiu przez 12 lat program Mam Talent. Z tym zaznaczeniem, że on przez te 12 lat zajmował mi tak naprawdę 10% albo 15% mojego zawodowego czasu, bo jednak zdecydowana większość to były fundacje, które rozwinęliśmy bardzo przez ten czas i działalność obywatelska, książki, wykłady, spotkania. To było to, co felietony, to było też to, co jakby zajmowało cały mój czas. No, ten Mam Talent po prostu się raz tam w roku przytrafiał, ale nie żałuję tej przygody. Bardzo dużo się też nauczyłem i o ludziach, i warsztatu mediowego i telewizyjnego, bo jednak było to olbrzymie przedsięwzięcie. Nasz związek z Mam Talent się wypalił i niezależnie od tego, czy bym kandydował, czy nie kandydował, to pewnie i tak już bym tej przygody nie kontynuował, ale będę ją zawsze mile wspominał.
Rozumiem. I w takim razie, czy to środowisko, w którym pan się obracał, fundacje, cała ta działalność również prospołeczna, to był ten impuls, z którego wypłynęła ta, nie wiem, może nawet presja tego, żeby pan był kandydatem, czy to od pana w jakiś sposób właśnie ten fakt takiej działalności, to w pana głowie powstał pomysł, będę kandydował na najważniejszy urząd w państwie?
Wie pan, to był proces, dlatego że ja od kilku lat jeżdżąc, między innymi byłem przecież i w waszej pięknej bibliotece w Kozienicach, nowej i naprawdę imponującej. Zresztą trudno jej nie zauważyć nawet jak się przez Kozienice przejeżdża, a nie tylko do Kozienic jedzie. Więc to tych spotkań ja miałem do 200 w roku i mniej więcej od 2-3 lat słyszałem na każdym 100, 200, 300 osób i na każdym słyszałem prędzej czy później: zróbmy coś z tym, niech pan coś z tym zrobi, niech pan, no by mamy swoje zajęcia, ale pan by mógł. No i się zacząłem zastanawiać, no co ja bym mógł. No i w końcu ludzie zaczęli też mówić i zacząłem to słyszeć, no niech pan gdzieś kandyduje, no my pana poprzemy, my za panem staniemy. Na początku się uśmiechałem, na początku mówiłem sobie, no jasne, oczywiście, ale w miarę jak widziałem, co się w Polsce zaczyna dziać między nami, nie tylko między partiami politycznymi w Sejmie, bo to jest emanacja tego, co dzieje się gdzieś na dole, ale i co się dzieje gdzieś tam właśnie na dole. I zadałem sobie pytanie, ile ja jeszcze będę patrzył na to, ile będę jeszcze komentował na Facebooku, wygrażał pięścią do telewizora, dzielił się swoimi mądrościami na prawo i na lewo i mówił, jak to ma być zrobione. Trzeba zacząć coś robić, przekroczyć Rubikon pomiędzy mówieniem, gadaniem, plotkowaniem, ocenianiem, a robieniem. Zrobiłem to w 11 roku czy 13 tak naprawdę w Kasisi w Zambii, kiedy przeszedłem ten Rubikon pomiędzy byciem dziennikarzem piszącym reportaże, a kimś, kto buduje fundację po to, żeby pomóc tym ludziom, o których się pisze reportaże. I teraz doszedłem do wniosku, że te granice między pisaniem a robieniem powinienem przekroczyć raz jeszcze.
Mówi pan i podkreśla na każdym kroku, całym złem są partie, ale nie odwracajcie się od polityki. Już taki pewien projekt mieliśmy. Paweł Kukiz i ruch Pawła Kukiza też był ruchem obywatelskim. No i to się wszystko rozmyło. Pan, rozumiem, że wierzy w to, że pana projekt się uda.
Tak, wie pan, dlatego, że my nie mówimy, my nie poprzestajemy na tym, że mówimy partie to zło, bo po pierwsze partie to nie zło, tylko partie to jest element systemu demokratycznego, którego nie da się z niego wypisać, których nie da się z niego wypisać, ale ja mówię, że to, co partie teraz robią z Polską, to jest zło.
Mhm.
Partie, które zajmują samorządy, partie, które zajmują spółki Skarbu Państwa, partie, które zajmują media, partie, które zajmują sądy, partie, które wchodzą tam, gdzie nie powinny. I to jest problem. Nie partie same w sobie. Partie są potrzebne. Natomiast ja wierzę, że ten chory system może naprawić tylko ktoś przychodzący spoza partii. Natomiast jeżeli uleczymy ten system partyjny, to ja nie wykluczam, że kiedyś ludzie, którzy mnie popierają, sami zorganizują jakąś partię i pójdą do jakichś wyborów jako ugrupowanie polityczne w tym pełnym, można powiedzieć, sensie, w jakim się walczy o parlament, ale to na pewno nie jest teraz, bo teraz ten system jest chory do szpiku. Więc teraz trzeba ten system najpierw naprawić, zrobić rzeczy po kolei. Natomiast jeżeli odwołuje się pan do przykładu Pawła Kukiza, to no ja chciałbym nie popełniać błędów, które ktoś już popełnił. Paweł Kukiz rzeczywiście wychodząc z takich pozycji, powiedziałbym, już nawet nie partyjnych, ale w ogóle antysystemowych, skończył tak naprawdę jako przystawka którą raz miał PiS, a teraz jest gdzieś tam z PSL-em w jakiejś naprawdę zadziwiającej koalicji. Więc to my wiemy, jakie błędy popełniono. Ja mam w tej chwili wysypkę, jak słyszę słowo partia polityczna, patrząc na to, co partie w tej chwili w Polsce robią. Nie mam żadnych ambicji ani zakusów partyjnych. Wie pan, ja nie chcę być premierem, ja nie mam jakichś marzeń o byciu ministrem tego czy tamtego, ja nie mam ambicji, że będę się trzymał władzy. Ja widzę bardzo konkretnie, jaka praca jest w tej chwili w Polsce do zrobienia, żeby zmieścili się w niej ludzie i głosujący na PiS, i na Platformę, i na PSL, i żeby państwo dostrzegało nie tylko tych, którzy wygrywają w głosowaniu sejmowym, ale również tych, którzy przegrywają. I to może zrobić tylko człowiek spoza partyjnego układu, natomiast resztę niech robią inni. Ja bardzo chętnie zrobię tę pracę, o którą teraz się u Polaków obiegam, postaram się zrobić ją jak najlepiej, zbudować jak najsensowniejsze zaplecze do tego, a później zajmę się dalej swoimi sprawami, bo ja, wie pan, 30 lat pracowałem na swoje utrzymanie, nigdy nie pełniłem żadnej funkcji publicznej, co miesiąc musiałem zadbać o tyle zleceń, bo nigdy nie pracowałem na etacie, żeby mieć na chleb, poradzę sobie. Ale widzę, że teraz jest praca do zrobienia i chciałbym ją zrobić.
Jasne. Ale to pospolite ruszenie, no bo tak to można nazwać, to co w tej chwili jest wokół pana. No może wygrywać bitwy, ale wojny pospolite ruszenie w historii nigdy nie wygrywało.
Ale teraz trzeba wygrać bitwę. Teraz trzeba wygrać bitwę i ta bitwa jest bardzo konkretna, bardzo konkretnie się nazywa. To jest Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Natomiast proszę mi wierzyć, że do wojny też jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Do tej wojny pokojowej paradoksalnie, do tej pokojowej rewolucji, którą w Polsce trzeba zrobić, bo przecież nie jestem sam. Mam mnóstwo wspaniałych ekspertów wokół mnie. Jest generał Mirosław Różański, jest ambasador Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, jest Michał Kobosko, jest Jacek Cichocki, są wspaniali prawnicy, działacze ekologiczni, samorządowcy w znacznej liczbie udzielili mi już poparcia, przychodzą następni. W przyszłym tygodniu ogłosimy być może pierwsze, że tak powiem, poparcia ze strony parlamentarzystów. To jest rzecz, która zbiera bardzo różnych ludzi, z bardzo różnych kompetencji, z bardzo różnych poglądów, którzy naprawdę umieją służyć Polsce. I jak pan popatrzy na ten mój program, który jako pierwszy z kandydatów zaprezentowałem już pierwszego dnia kampanii, 7 lutego, zwracam państwa uwagę, że Andrzej Duda do tej pory nie opublikował swojego programu wyborczego, podobnie Małgorzata Kidawa-Błońska, to zobaczy pan taką Polskę, w której ja chciałbym żyć za 5, za 10 lat. Polskę, w której myśli się w kategoriach pokoleń, a nie w kategoriach kadencji. Rozpisaną na bezpieczeństwo, samorządy, solidarność i środowisko naturalne, na te rzeczy, które dzisiaj dla nas są najważniejsze.
W swoich publikacjach, w swoich książkach często pan pisał w charakterze niejako takiego przewodnika i czasami wprost pan mówił, że hierarchia, biskupi będą krzywo patrzeć na to, co pan opisuje. Jedną z takich rzeczy jest stosunek do ekologii, do ekologów. Hierarchowie, taki zwrot używany był ekologizm, prawda? Pan starał się pokazać, że ekologia to my, to my powinniśmy to kształtować i w tej niejako kontrze. Czy w dalszym ciągu uważa pan, że tak jest?
Oczywiście, że tak, bo ja uważam, że środowisko naturalne to jeden z głównych tematów, który dzisiaj mamy na stole, dlatego że to jest sytuacja zupełnie demokratyczna, to znaczy jeżeli nie będzie wody, to i wyborcy PiSu, i wyborcy Platformy, i wyborcy PSL-u, wszyscy mamy przechlapane, już mówiąc zupełnie wprost. Jeżeli wiemy o tym, że powietrze, złe powietrze, zła jakość powietrza zabija dzisiaj w Polsce między 40 a 50 tysięcy ludzi rocznie, to jest dużo więcej niż wirus COVID prawdopodobnie osiągnie, to nie wybiera i zabija nas niezależnie od poglądów politycznych czy religijnych, które mamy. Jeżeli widzimy, że ludzie umierają, a mogliby nie umierać i za chwilę będzie umierać ich więcej, a mogliby nie umierać, to dla mnie to już nawet nie z chrześcijaństwa wynika, ale ze zwykłego humanizmu i ze zwykłej ludzkiej troski, że powinniśmy się natychmiast tym zająć. Więc ja uważam, że ta przyszła Polska, ten ruch, który w tej chwili tworzę, bo to nie będzie tylko pospolite ruszenie, tylko regularny ruch, który będzie na scenie i społecznej, i politycznej działał, on musi być solidarny, on musi być demokratyczny, on musi być zielony. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości i my to coraz bardziej widzimy. Wie pan, kiedyś pamiętam 10-15 lat temu, jak zaczynałem jeździć po Polsce, rozmowa z rolnikami o ekologii to była, a tam, ale nie tylko z rolnikami, właśnie z różnymi. Teraz, kiedy w Polsce od 3 lat jest susza, taka jakiej nie było od 100 czy od 150 lat, kiedy ceny żywności nie wiadomo jak poszybują, kiedy mamy wszystkie 4 rodzaje suszy w tej chwili w Polsce naraz, bo mamy i hydrologiczną, i hydrogeologiczną, i rolniczą, i meteorologiczną, kiedy pali się Biebrza, u was się przecież nie tak dawno paliła Puszcza Kozienicka, te pożary chodzą po całym kraju i będą coraz większe i coraz bardziej dojmujące, a przecież pożar to jest po pierwsze wybicie przyrody, to jest po drugie też zatrucie powietrza i iluś ludzi, którzy nie mogą z tego skorzystać, to jest las, którego nie odwiedzą nasze dzieci, więc ja rozumiem, że niektórzy biskupi żyją cały czas w latach 20. XX wieku, tylko to nie zmienia faktu, że są lata 20. XXI i ktoś im musi o tym przypomnieć i im to wyraźnie pokazać, bo mówiąc te bzdury o ekologizmie i o innych rzeczach, po prostu działają na szkodę nas wszystkich. Każdy, kto dzisiaj nie widzi problemu środowiska naturalnego, jest winny problemom, które wystąpią, nawet jeżeli nie w jego życiu, to w życiu jego dzieci. My ten świat mamy zostawić naszym dzieciom, a już mamy dane naukowe, które pokazują, że sytuacja w życiu naszych dzieci może być nieporównanie bardziej tragiczna niż w naszym.
No i za chwilę może się okazać, jeżeli w przyszłym tygodniu, jak synoptycy obiecują, że będą deszcze, to nie tylko w Puszczy Kozienickiej, ale do innych lasów będzie zakaz wstępu, ale ze względu na zagrożenie pożarowe, a nie za to, że mamy koronawirusa.
Ale już tak na zakończenie niejako chciałbym pana zapytać, bo to mnie również ciekawi, człowieka również aktywnego, jak pan dzieli ten czas, bo co chwilę a to telewizja, a to live, a to czat, to rozmowa z nami, gdzie też nie bardzo od kilku dni czekaliśmy, żeby się wpiąć w to wolne okienko. Mam pytanie, bo rozumiem, że w jaki sposób musi pan i odreagować stres, i w jaki sposób ta normalna tężyzna fizyczna musi u pana być na takim poziomie, żeby pan był w stanie tak się prezentować, jak się pan prezentuje.
Wie pan, zdaje się, wczoraj generał Różański zadał takie pytanie u nas w sztabie, czy jest ktoś, kto troszczy się o kondycję fizyczną kandydata. Więc pojawiły się od razu zaraz całe programy wzmagania kondycji fizycznej kandydata. Oczywiście żołnierz, jak jest na pokładzie, to się musiał o to zatroszczyć. Natomiast nie, wie pan, ja nie wiem, skąd ja biorę tę energię. Ja myślę, że ja od ludzi biorę. Ktoś kiedyś, chyba Jacek Cichocki, który był ze mną na jednym ze spotkań moich autorskich, ja ich naprawdę miałem mnóstwo, zauważył, że to jest takie perpetuum mobile. To znaczy, że ja najpierw zaczynam tych ludzi nakręcać, a później jak już oni się nakręcą, to oni mnie zaczynają nakręcać i to po prostu zaczyna być taka maszyna. Więc ja patrząc na to, ilu ludzi wpłaca nam dzisiaj pieniądze, pobiliśmy rekord absolutny zbiórki obywatelskiej na politykę w III Rzeczpospolitej, przekraczając wczoraj 3 miliony złotych, a idziemy dalej, bo chcemy wydać jak najwięcej pieniędzy. No oczywiście Andrzej Duda wydał w 15 roku 13 milionów, tak? Więc my jesteśmy cały czas bardzo daleko mniejsi, ale spróbujemy zebrać ile się da, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób. Mamy przyrosty po 100-200 wolontariuszy dziennie w tej chwili do naszych 18 biur, naszych 18 struktur, które w Polsce mamy. Widać, mamy 25 tysięcy publiczności na live'ach, które prowadzimy. Ludzie naprawdę przychodzą, bo szukają tu nadziei i wierzą mi, kiedy im mówię, że jesteśmy większością. Że my, ludzie, którzy nie należeliśmy nigdy w życiu do żadnej partii politycznej, jesteśmy w Polsce większością. I gdybyśmy tylko chcieli się ruszyć z kanap, to przykrylibyśmy każdą większość, nawet niedemokratyczną, czapkami. Tylko musi nam się chcieć. I ja chyba stąd biorę energię. Natomiast wie pan, no też jakby jak się ma dom, szczęśliwy dom, jak się ma córkę, która ma 2,5 roku, jak się ma żonę, z którą chce się pobyć, to człowiek też w jakiś taki sposób psychiczny jest tam zakotwiczony. I niezależnie od tego, ile pracy masz, to jednak wiesz, że musisz wrócić, bo ktoś na ciebie czeka i że chcesz wrócić, bo chcesz chwilę posiedzieć, obejrzeć razem film, przytulić się, porozmawiać. Wczoraj moja córka, moja żona akurat była w pracy dzisiaj przez 24 godziny, wróciła dopiero dzisiaj rano, ja wczoraj byłem z małą wieczorem. Po tych wszystkich zajęciach, jak ją położyłem spać, to jeszcze nadawałem live'a z domu. Moja córka mi powiedziała, ona ma 2 lata, dopiero zaczyna mówić, tatusiu, cały dzień byłam smutna, bo czekałam, aż wrócisz z pracy. I tak sobie pomyślałem, no ja mam dla kogo żyć, tak? I mam dla kogo robić tę robotę, więc cieszę się, że mogę to robić i sił mi starcza. Mam nadzieję, że też starczy, żeby wygrać tę bitwę, a później wojnę.
No ale właśnie, to jeżeli to nakręcanie wzajemne musi trwać, to ja rozumiem, że pan nie wie, kiedy będzie koniec.
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, kiedy będzie koniec. Ja mam nadzieję, że wybory w tym roku będą wolne w Polsce. Nie mam takiej pewności w tej chwili, ale mam taką nadzieję. Ale niezależnie od tego, czy będą wolne, czy nie, zamierzam iść i je wygrać, żeby nawet z oszustami je wygrać, żeby później przywrócić znowu w Polsce uczciwe zasady gry. Pójść, wygrać z oszustem na jego zasadach, później zmienić prawo z powrotem na uczciwe, złożyć urząd i wygrać jeszcze raz, tym razem na uczciwych warunkach, stanąć do uczciwej rywalizacji ze wszystkimi, z Andrzejem Dudą włącznie, ale na równych zasadach, z uczciwą kampanią, bez sfałszowanych wyborów, bez robienia wyborów z wojskiem i na poczcie. Ja uważam, że tak powinien zachować się człowiek honoru i odpowiedzialny za Polskę.
I to już całkowicie na koniec i zupełnie daleko od polityki. Proszę mi powiedzieć, bo już wiem, że pewne związki z Kozienicami pan ma oprócz biblioteki. Pan się tutaj również, mam nadzieję, dobrze bawił w Kozienicach.
<laughs> Tak. Kolega mojej żony z jednostki, już w tej chwili jest w innej jednostce, bo jest w Krakowie, porucznik Kamil Ośka miał ślub, zwany przez nas Ośkiem, miał ślub właśnie w Kozienicach, bo i on i jego żona pochodzą z Kozienic, a więc byliśmy na ślubie w kozienickim kościele, a później na weselu, które odbywało się w takim ośrodku zaraz przy wjeździe do Kozienic po lewej stronie, nie wiem dokładnie jak on się nazywa, ale
Sportu, rekreacji, tak.
rekreacji, piękny teren, więc byliśmy.
Rozumiem, że może pan z całą, że tak powiem, swoją całą serdecznością nie tyle zaproponować, ale zapromować, rozumiem, ten ośrodek, bo chyba tam się musiało państwu podobać.
Oczywiście było bardzo miło i bardzo się cieszę, żeśmy w tych Kozienicach mieli dobry czas. Ja też, wie pan, w ogóle, jeżeli mogę tak powiedzieć, to pierwsza świadomość tego, że Kozienice istnieją, ona się zrodziła, jak byłem dzieckiem. Ja mieszkałem w Białymstoku do 18 roku życia, ale mój ojciec pracował w Czechosłowacji na kontraktach i budował tam różne elektrownie, elektrociepłownie i pracował z nim inżynier, nie pamiętam już jak się nazywał, właśnie z elektrociepłowni czy w Kozienicach. Elektrowni, przepraszam.
Elektrowni, tak, tak.
Tak.
To się obrażą nam strasznie.
Więc, tak. Nie, no mój ojciec pracował w elektrociepłowni, więc stąd mówię, natomiast w elektrowni w Kozienicach i stąd pamiętam, że o tych Kozienicach opowiadał, więc tak mi zostało w głowie.
Mhm.
A później, wie pan, jak jeszcze jeździłem po Polsce, po wykładach, po spotkaniach, to ja przynajmniej ze 20 razy w roku przez Kozienice przejeżdżałem, jadąc w stronę Sandomierza, w stronę Tarnobrzega, tam na południe Polski, bo to jest taki szlak transportowy, więc Kozienice, że tak powiem, albo przejazdem, albo stacjonarnie bardzo mile mi się w pamięci zapisałem.
No to zapraszamy, córka za chwilę podrośnie. Mamy tyle tras rowerowych, między innymi.
Tak, tam jest pięknie.
No właśnie.
No, pięknie.
Czyli podkreślamy, u nas jest pięknie.
Jesteśmy umówieni w Kozienicach.
Tak jest. Dziękuję za wywiad. Zapraszam.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.